Rozpoczynasz sprzedaż online, a może zastanawiasz się nad migracją na nową platformę sprzedażową? W każdym przypadku wybór platformy może mieć kluczowy wpływ na sukces lub porażkę Twojego biznesu. Tu Marta z Advox, a w tym odcinku przedstawię Ci 5 powodów, dla których przemyślany wybór platformy eCommerce naprawdę ma znaczenie. Zostań do końca, aby upewnić się, że podejmiesz dobrą decyzję. Niezależnie od tego, na jakim etapie jest Twój biznes, zawsze warto myśleć o skalowalności. Dynamiczny rozwój rynku eCommerce wymaga, aby platforma była zdolna do obsługi rosnącej liczby użytkowników i danych. Skalowalność pozwala na płynne działanie sklepu nawet przy dużym obciążeniu. Dzięki temu nie musisz się martwić, że Twoja strona przestanie działać, gdy liczba odwiedzających nagle wzrośnie. Dobra platforma eCommerce pozwoli na łatwe skalowanie zasobów w zależności od potrzeb. Skalowalność nabiera jeszcze większego znaczenia, jeśli myślisz o ekspansji zagranicznej. Elastyczna platforma umożliwia łatwą adaptację do specyfiki różnych rynków, obsługę wielu walut i języków czy spełnianie specyficznych wymagań prawnych poszczególnych regionów. To może zapewnić na przykład funkcjonalność Multistore dostępna w ramach platformy Adobe Commerce, o czym więcej mówię w jednym z poprzednich odcinków. Druga kwestia, na jaką powinieneś zwrócić uwagę, to swoboda integracji. Wysokiej jakości platforma eCommerce powinna być zdolna do współpracy z różnorodnymi systemami, takimi jak WMS, ERP czy CRM. Dzięki nim możesz optymalizować pracę magazynu, lepiej kierować zasobami przedsiębiorstwa czy zarządzać relacjami z klientami. Jednym słowem, odpowiednio wdrożone integracje umożliwiają większą kontrolę nad biznesem, zapewniając optymalizację procesów i zwiększoną efektywność operacyjną. Po trzecie, personalizacja. Możliwość dostosowania treści, rekomendacji produktów i interfejsu do indywidualnych potrzeb klientów zwiększa zaangażowanie i lojalność. Dzięki personalizacji możesz oferować klientom dokładnie to, czego potrzebują, co z kolei zwiększy ich satysfakcję i szansę na powrót do Twojego sklepu. Dlatego warto zwrócić uwagę na edytowalność poszczególnych elementów strony oraz upewnić się, że istnieje możliwość jej rozbudowy o dodatkowe funkcje w przyszłości. Czwartym powodem jest bezpieczeństwo. Ochrona danych klientów i zabezpieczenia przed atakami cybernetycznymi są niezbędne dla budowania zaufania. Wybierając platformę, zwróć uwagę na kwestie takie jak firewall, ochrona przed DDoS i systemy detekcji zagrożeń, które zapewniają bezpieczeństwo transakcji.
Pamiętaj, że utrata danych lub naruszenie bezpieczeństwa może mieć katastrofalne skutki dla Twojego biznesu. Ostatnim, ale nie mniej ważnym powodem, nad którym warto jest się pochylić, to zgodność z urządzeniami mobilnymi. W 2023 roku aż 79% klientów dokonało zakupów przez smartfony. Dlatego platforma eCommerce musi być responsywna, szybka i łatwa w obsłudze na urządzeniach mobilnych. Strona nieprzyjazna dla telefonów może odstraszyć potencjalnych klientów. Dlatego ważne jest, aby sklep działał bez zarzutu na każdym urządzeniu, zapewniając najlepsze możliwe doświadczenie użytkownika. Podsumowując, wybór odpowiedniej platformy eCommerce ma ogromne znaczenie dla sukcesu Twojego sklepu internetowego. Skalowalność, integracja, personalizacja, bezpieczeństwo i dostępność na urządzeniach mobilnych to kluczowe aspekty, na które warto zwrócić uwagę. A jeśli chcesz poznać więcej wskazówek, które pomogą Ci sprzedawać więcej i lepiej, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!